W opisach Inków, słuchajcie, mamy do czynienia z czymś takim. Mamy oczywiście również królów, którzy panowali w jakichś czasach prehistorycznych, w ogóle nieznanych. I na przykład dla centralnego Peru kolejność, kolejność zgładzonych światów była następująca. Słońce potopu, słońce trzęsień ziemi, słońce zarazy i głodu, słońce przemiany w kamień. A więc były poszczególne etapy w dziejach historii, gdzie powiedzmy istniała cywilizacja, a my o tym nic nie wiemy. Na przykład dla północnego Peru kolej, kolej, kolejność była inna. Było słońce potopu, słońce deszczu, ognia, słońce burzy wiatrów, słońce trzęsień ziemi. To są okresy charakteryzujące po prostu to, w jaki sposób te poszczególne kultury, te cywilizacje się zakończyły. Po prostu były, to nie jest to żadna tajemnica przecież, że były poważne katastrofy, kataklizmy na Ziemi, które unicestwiły poszczególne kultury, nawet techniczne cywilizacje i ślad po nich raczej duży nie został. Z kolei na przykład jeżeli chodzi o Inków, to jest bardzo ciekawa historia, dlatego że oni, klasa rządząca była w ogóle zupełnie inna od takich zwykłych Indian, powiedzmy południowoamerykańskich, dlatego że władcy inkascy byli rasy białej, porozumiewali się też zupełnie innym językiem niż ich podwładni, językiem Pukina, który był niezrozumiały dla, dla, dla Indian południowej Ameryki. Nawet Hiszpanie, kiedy przybyli, to potwierdzili to, że po prostu ci władcy inkascy byli rasy białej. No skąd się mogła wziąć rasa biała? Jest to bardzo ciekawa rzecz, dlatego że ja mówiłem już o takim ludzie, który się nazywał mianem, dzisiaj się takich nazywa mianem Tocharów. To była, to była ludność, która wywodzi się z Chin, z pustyni Taklamakan, z kotliny Tarim. Cywilizacja, można by powiedzieć, pełną gębą, która rozprzestrzeniła się tak naprawdę po całym świecie. W południowej Ameryce można do dzisiejszego dnia spotkać białych Indian. Jest na przykład w Argentynie w muzeum, nie pamiętam którym, jest na przykład popiersie takiego Indianina, który bardziej przypomina, powiedzmy, Skandynawa niż Indianina Ameryki Południowej. Skąd ci ludzie przybyli no właśnie z Chin, ale ich kultura okazuje się, że jest w ogóle nieznana, dlatego że oni również odcisnęli swoje piętno na kultury Pacyfiku. Tutaj wznieśli między innymi Nan Madol, mieli wpływ na rozwój cywilizacji Doliny Indusu w dzisiejszym Pakistanie. Czy mieli wpływ na Sumerów? Być może tak, dlatego że okazało się, że pismo klinowe Sumerów odnaleziono gdzieś w Ameryce Południowej. Skąd, jak to się stało? Historycy na ten temat milczą, jest to bardzo niewygodny temat. No, niemniej jednak, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę posłuchać audycji, która nosi tytuł Nosiciele Cywilizacji. Właśnie tam zawarłem te wnioski na temat, w ogóle opis tego ludu, osiągnięć ich. Także no jest to coś naprawdę niesłychanego, że w zamierzchłych czasach ten lud jest datowany na nawet pięć tysięcy lat, że w tak zamierzchłych czasach istniała cywilizacja, która potrafiła dokonywać dalekomorskiej żeglugi i, i tak naprawdę rozprzestrzenić się na, na cały świat, wywrzeć na niego znaczący wpływ, dlatego że gdzie by ten lud się nie pojawił, to osiągał znaczną tutaj pozycję społeczną. Natomiast są też ruiny Pumapunku Tiahuanaco i one również są bardzo niezwykłe, dlatego że, dlatego że no właśnie, Indianie, którzy zostali tam zastani przez Hiszpanów w czasie konkwisty, oni opowiadali o tym, że te ruiny, które już wtedy były ruinami, tak? Że te ruiny, słuchajcie, już kiedy Indianie tam przyszli, były bardzo stare. Więc to tylko podkreśla, to tylko podkreśla to, że nasza cywilizacja, historia cywilizacji jest w ogóle nieznana, że zaczęła się znacznie wcześniej niż to się nam wydaje. Te ruiny Tiahuanaco, Pumapunku są naprawdę niezwykłe, zwłaszcza Pumapunku, gdzie mamy bloki skalne, które no, normalnie nie da się obrobić. Dzisiejsi, powiedzmy, fachowcy z dziedziny obróbki kamienia nie potrafią sobie nawet wyobrazić, jakby to można było zrobić. Ostatnio przeprowadzałem właśnie wywiad z Igorem Witkowskim na ten temat, gdzie Igor Witkowski przecież był tam na, na tych ruinach, sam je badał i sam był pod ogromnym wrażeniem, więc naprawdę nasza historia w przeciwieństwie do tego, co mówi się oficjalnie, jest w ogóle nieznana. Kolejna sprawa to jest datowanie. Jak datować szczątki organiczne? No, używamy do tego metody C czternaście, natomiast metoda ta z wielu względów jest bardzo wadliwa, ponieważ żeby ją przeprowadzić w sposób taki autentyczny, wolny od błędu, to tak naprawdę musielibyśmy mieć do czynienia z próbkami, które przebywały w warunkach zupełnie sterylnych. Dlatego, że aby taka próbka była datowana odpowiednio, ona nie może być zanieczyszczona, musi być naprawdę w bardzo dobrym stanie. Ta metoda ma też jedną wadę, ponieważ po upływie pięćdziesięciu tysięcy lat, ponieważ no, ilość tego izotopu C czternaście jest znikoma już wtedy, to tego datowania nie da się przeprowadzić w sposób wiarygodny. Więc tą metodą, którą posługują się naukowcy do datowania szczątków, powiedzmy też, no, też szczątków ludzkich, czy w ogóle materii organicznej, jest niewiarygodna. Można też datować na przykład skały, ale słuchajcie, to datowanie jedno i drugie to jest tak naprawdę wynik po prostu działania matematycznego, które zostało opracowane przez, przez naukowców i tyle. Ludzie mają wrażenie, że jak coś jest datowane, to jest wiarygodne, bo używa się jakiegoś urządzenia i to urządzenie po prostu no, jednoznacznie w ogóle bez żadnych tutaj wątpliwości pokazuje, na jaki czas należy datować dane szczątki czy, czy skały. Tak nie jest, dlatego że, tak jak mówiłem, została ustalona konkretna proporcja, konkretny wzór matematyczny, który się stosuje i tyle. To jest matematyka, nic więcej i nikt tak, tak naprawdę nie jest w stanie w stu procentach potwierdzić, że te datowania, które są robione, które były dokonywane wcześniej w przeszłości, są, są aktualne, autentyczne. I to jest fakt. I tego nikt nie jest w stanie zaprzeczyć, nawet gdyby porozmawiać z takim naukowcem, to on też by się do tego przyznał. I słuchajcie, w książce Georgesa Roux znów o datowaniu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o C czternaście. Ograniczenia te odkryto stosunkowo niedawno i obecnie stosuje się tak zwaną kalibrację, korygowanie metodą dendrochronologii, datowanie za pomocą słojów przyrostu drzew, co poprawiło wyniki tej metody. Nie jest jednak już tak niezawodna, jak nam się wydawała. Bardzo użyteczna dla prehistorii, w której odchylenie w jednym lub drugim kierunku od stu do pięciuset lat ma jedynie względną wartość. Nie jest prawie nigdy używana do potwierdzenia dat historycznych. Inne fizykochemiczne metody datowania pomocne w archeologii, termul, metoda termoluminescencyjna, również archeomagnetyzm, są jeszcze zbyt świeże, aby były szeroko stosowane. No, ta pierwsza z metod obecnie jest całkiem znana, całkiem się tutaj sprawdza. Natomiast tak jak wspomniał to, napisał to Georges Roux i tak jak to powiedziałem, po prostu w, w obecnych czasach nie ma metody, żeby coś dokładnie datować. Można ewentualnie określić jakiś bardzo ogólny okres czasu, powiedzmy dla konkretnej datowanej próbki, natomiast nie da się określić konkretnie daty, kiedy, tak, czasu, w którym ten, ta, ta, te, te po prostu pozostałości tutaj miały jakieś większe znaczenie, więc to jeżeli chodzi o datowanie. Kolejna sprawa to jest globalne, to są globalne katastrofy i lokalne kataklizmy. Jeżeli, słuchajcie, mamy do czynienia, a wiemy o tym, że mieliśmy do czynienia na Ziemi z wieloma katastrofami na Ziemi, z wieloma katastrofami, które niszczyły dosłownie, unicestwiały, zmiatały z powierzchni Ziemi całe cywilizacje, kultury, które kiedyś tutaj na naszej planecie istniały, to również nie do końca możemy to wszystko jakby po prostu ułożyć w całość, dlatego że po pierwsze fakt jest taki, że naukowcy co do tych poszczególnych katastrof mają poważne zastrzeżenia, bo to również rujnuje ich oficjalne stanowiska, oficjalne teorie. Z tego co ja wiem, doktor Kołtypin z Rosji pisał o tym, że takich naprawdę globalnych kataklizmów było w historii Ziemi osiem. Ostatnia taka globalna katastrofa miała miejsce jakieś trzynaście tysięcy lat temu. O katastrofie sprzed dwóch tysięcy stu dziewięćdziesięciu trzech lat, z dwóch tysięcy stu dziewięćdziesięciu trzech lat opowiadałem, to jest katastrofa, która nawiedziła tutaj cywilizację akadyjską, zniszczyła tą cywilizację miasta sumeryjsko-akadyjskie, po prostu przestały funkcjonować, działać, niektóre w ogóle zostały zmiecione z powierzchni ziemi jak Akad, więc jest to, jest to fakt, no ale mm, oczywiście te katastrofy, chodzi mi o to, że te katastrofy miały bardzo poważny wpływ na przebieg historii i żeby ją czytać odpowiednio, to trzeba te katastrofy uwzględniać, czego naukowcy po prostu nie robią. Jest to niezrozumiałe, bo z jednej strony są geolo- geolodzy, którzy przeprowadzają rozległe badania, opisują to, przychodzi taki historyk i mówi, że on nie wierzy w to, że to jest, że to było, że to tak nie było. No nie mam słów na to po prostu, jak można być ślepym na, na fakty. Kolejny, do, słuchajcie, kolejny taki aspekt, który wskazuje na to, że, że historia jest nieznana, no to są dowody jednoznacznie, to są dowody antropologiczne. Dlatego, że każdy o tym, no w szkole uczyliśmy się przecież o tym, skąd pochodzimy, tak? Pochodzimy od małpy, tak? Zaczęło się od Australopiteka, Homo habilis, Homo erectus, później dwieście trzysta tysięcy lat temu pojawił się Kromaniończyk, później bardziej taki zaawansowany Gatunek człowieka kromaniończyk. No tak, ale słuchajcie, po pierwsze brakuje tych wszystkich ogniw brakujących w ewolucji. To jest podstawowa rzecz, no bo jak z, powiedzmy, prymitywnej małpy mógł rozwinąć się człowiek zaawansowany, współczesny, współcześnie myślący? Jest to, słuchajcie, niemożliwe. Z wielu względów. No ja się tutaj nie będę tak bardzo rozpowiadał już na ten temat, ale wyobraźmy sobie prymitywne istoty, które żyją w swoim środowisku, tak, zaspokajają swoje potrzeby i jaka jest szansa, że te, że przedstawiciele naszego gatunku tego typu kiedykolwiek osiągną, no nie wiem, stan cywilizacji, powiedzmy, ery kosmicznej. Jest to wręcz niewiarygodne, jest to niemożliwe, dlatego że niemożliwe jest to, żeby rozwój technologiczny w ogóle zdarzył się wśród ludzi, którzy po prostu nawet tego rozwoju nie potrzebują, nawet nie myślą o tym, to jest niemożliwe. Jeżeli mamy tutaj, mówimy na ten temat, no to pojawiają się bardzo ciekawe zagadki, dlatego że pojawiają się na przykład Denisowianie, pojawiają się hobbici, pojawiają się, tak jak mówiłem, Tocharowie, którzy tak naprawdę no, nie wiadomo skąd pochodzą. Na przykład w przypadku Denisowian to tam w, w jaskini w Syberii znaleziono taką bransoletę, która do dzisiejszego dnia no, budzi bardzo duże kontrowersje, dlatego że ta bransoleta, słuchajcie, ona przypisana jest Denisowianom, natomiast ona została, jak się okazuje, techniką, która nie mogła być, której, którą nie dysponowali, po prostu nie było takiej opcji. Wiek jej oszacowano na sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu tysięcy lat, czyli jest bardzo stara, kilkadziesiąt tysięcy lat temu powstała. I profesor Michał Szunkow stwierdził, że bransoleta to przykład, uwaga, światowego fenomenu wykonanego nieznaną nam technologią. Jedną z najdziwniejszych rzeczy w obiekcie jest otwór wykonany w środku przedmiotu. Eksperci twierdzą, że był on wykonany urządzeniem zdolnym wykonywać odwierty i czynności obróbkowe materiału. Oficjalnie siedemdziesiąt tysięcy lat temu nikt nie dysponował podobnymi środkami technicznymi. Ta fotografia, która tutaj, którą tutaj pokazuję, wykazuje, że przedmiot był poddawany renowacjom i doktor Anatolij Derewienko ujawnił, że dwa fragmenty bransolety miały szerokość dwa i siedem dziesiątych centymetra, grubość zero przecinek dziewięć centymetra, średnica na, została ustalona na siedem centymetrów. Badacze stwierdzili również, że prędkość, z jaką maszyna wykonywała wiercenie, była znaczna.
z minimalnymi wahaniami, co jednoznacznie potwierdza, że obiekt nie mógł być owocem działania prymitywnych technik znanych w prehistorii. Bransoleta zrobiona została z chlorytu, a więc materiału nieistniejącego w pobliżu jaskini. Składała się z glino, krzemianów, magnezu, żelaza o barwie ciemnozielonej, tak jak tutaj widzicie na, tym, na tej fotografii. I przypuszcza się, że minerał ten pochodził z miejsca oddalonego od jaskini na dystansie dwustu kilometrów. Słuchajcie, jak to jest możliwe, że ta bransoleta w ogóle tam się znalazła, że powstała? Jest to coś niesamowitego. No więc widzimy, że w historii ludzkości mamy takie, takie sytuacje po prostu, których się nie da wy, no jakby wyreżyserować. Nie da się po prostu, znaczy to wygląda, jakby było jakoś wyreżyserowane, no bo w naturze się to takie, takie historie nie istnieją, po prostu nie mogą powstać same, same z siebie. I ci naukowcy sami są zdumieni tymi odkryciami. Oni o tym otwarcie akurat no tutaj ci naukowcy rosyjscy sami wyrazili powątpiewanie w, w jakby w pochodzenie tej, tej bransolety. Natomiast normalnie jest tak w przypadku europej-, europejskich naukowców czy amerykańskich, że po prostu tego typu historie są albo spychane gdzieś tam na margines wiedzy, albo w ogóle nierozpatrywane, dlatego że one zagrażają temu porządkowi, który został już wprowadzony wcześniej. Hobbici to był lud tak zwany Homo floresiensis, który, Homo floresiensis, który był bardzo, bardzo niski. Początkowo myślano, że ten wzrost ich był spowodowany jakimiś defektami tutaj genetycznymi. Natomiast okazało się, że tak nie było, że to była naprawdę rozwinięta kultura, że ich przedstawiciele potrafili dokonywać nawet żeglug dalekomorskich. Są tego typu przykłady i no, też nie wiadomo, skąd ta ludność się wywodzi, jak to się stało, że oni tutaj na tej naszej planecie się pojawili. Nie znamy ich przodków i sprawa wygląda bardzo, bardzo tajemniczo i no, interesująco i takich historii jest wiele. Ja dzisiaj nie będę się rozwodził nad wszystkimi, bo na to po prostu nie ma czasu. Dwie jeszcze kwestie. Słuchajcie, no dobrze, mówimy o cywilizacji, mówiliśmy o cywilizacji egipskiej, sumeryjskiej, inkaskiej, ale skąd pochodziły te ludy, które te cywilizacje zaawansowane stworzyły? Też nie wiadomo. No bo skąd pochodzili Sumerowie? Historycy mówią, że nie jest to pewne. Skąd pochodzili Egipcjanie? Że no niby wiadomo, ale badania wykazują, że Cheikh Diop wykazał, że fizyk taki afrykański wykazał, że Egipcjanie, przynajmniej jakaś część z nich była czarnoskóra.
Więc to też jest zupełnie nieznany rozdział w, w tutaj naszej historii. Inkowie również, ponieważ klasa rządząca była koloru tutaj, miała białą skórę, również jest, korzenie tej cywilizacji są nieznane. Jakbyśmy dobrze prześledzili różne źródła, to na przykład Edgar Cayce, o którym mówiłem, który jest bardzo wiarygodny dla mnie, amerykański jasnowidz, mówił o tym, że tutaj na naszej planecie istniały cywilizacje wysoko rozwinięte, cywilizacje kosmiczne, które przybysze tutaj z innych, nie wiem, czy planet, czy wymiarów, przybyli tutaj, aby no, rozwijać dalej te swoje technologie, aby w jakiś sposób tutaj wykorzystywać swoją technologię na naszej planecie. Więc no, to jest kolejna bardzo ciekawa rzecz, bo tak naprawdę my nie wiemy, kto te cywilizacje stworzył, o których mówimy. I to jest bardzo, bardzo wymowne. Natomiast ostatnia rzecz, słuchajcie, to jest postęp, to jest postęp cywilizacyjny. Jak już, jak już mówiłem, yy, miliony lat temu, słuchajcie, istnieli ludzie, istnieli wcześniej ludzie, tak, australopiteki, no dzisiaj się też mówi, że to były, że to nie byli ludzie, że to byli, że to były jednak małpy, no ale uznaje się, że Homo habilis to byli już przedstawiciele gatunku Homo, Homo erectus i tak dalej. I jakbyśmy prześledzili tą naszą historię, to przez ogromny wymiar czasu, szmat czasu minął i miliony lat minęły i ludzie tak naprawdę pozostawali na tym samym poziomie. I nagle mamy, powiedzmy tam, no dobra, dziesięć tysięcy lat temu, później jest przerwa, mamy Sumer, tak? I nagle ludzie osiągnęli taki poziom techniczny, tak to przedstawia nauka, techniczny, że on przerasta nasz współczesny. To jak to jest? Mamy jakieś sprzeczności, no bo ja, ja, tak, ja tak uważam, że nic, słuchajcie, nie stało w przeszłości na, na przeszkodzie, żebyśmy kontynuowali y, nawet dzisiaj y, los naszych przodków sprzed, no nie wiem, dwudziestu czy sprzed, nie wiem, miliona lat. A, tak, a, a jednak się zmieniło. Czyli musiały być jakieś e, wzrosty, powiedzmy, intelektualne tutaj, jakieś, jakaś przesłana, przekazana wiedza tutaj na naszej planecie, że ta historia się zupełnie odwróciła. I jedynym wytłumaczeniem jest to, tych skoków takich niewytłumaczonych, jest to, że po prostu na naszej planecie przybyły jakieś istoty dużo wyżej rozwinięte, które tutaj po prostu się osiedliły i rozwijały swoje technologie, które w jakiś sposób my później po prostu od nich przejęliśmy w niedoskonały sposób. Jest to jedyne wytłumaczenie, bo innego po prostu nie ma. Tak więc, jak wykazałem, mam nadzieję wiarygodnie, że historia, słuchajcie, nieznana. To nie jest tylko, to nie jest tylko tak, że yy, tak się mówi o tym. Nie, to jest znacznie głębsza sprawa i yy, pewne rzeczy będą wychodzić, natomiast wiele jest takich, o których tak naprawdę naukowcy nie, nie mają pojęcia, bo ciężko jest te czasy też badać. Pamiętajmy o tym, że to było tysiące lat temu, dziesiątki tysięcy lat temu i nie mówiąc już o milionach lat temu i po prostu tego się nie da w jakiś bardziej czasami wiarygodny sposób określić dokładnie, co działo się kiedy. Natomiast odrzucanie tej wiedzy, odrzucanie tego, co opisywali nasi przodkowie, no to jest potężny błąd, bo my zamykamy się na tą część nieznaną i to jest bardzo, bardzo poważne zaniechanie i mam nadzieję, że w, już dzisiaj, a w przyszłości na pewno będą naukowcy, którzy po prostu no, zmienią kanon panujący w nauce, że otworzą się na to, co jest nieznane, że będą drążyć te, te fascynujące tematy, że nie będą się bać publikować własnych badań. Tak więc ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w następnej audycji. Cześć!